Witajcie, kochani, w trzecim już sezonie z naszej serii Moja Hollywoodzka historia. W poprzednich dwóch sezonach działo się wiele, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam Was serdecznie do nadrobienia poprzednich sezonów na moim kanale. Również rozgrywanych z głosem z naszej ukochanej gry mobilnej Klub Romantyki. Ale dzisiaj zaczniemy sezon trzeci, odcinek pierwszy. Obcy wśród swoich. Albo jak pomóc kapitanowi policji. Jaki kapitanowi policji? Jemu nie trzeba nic pomagać. On ostatnio nas zaskoczył, zaatakował na wzgórzu. Ten jest niepoczytalny. O, super! Więc co w następnym odcinku chyba sobie pokomentujemy troszeczkę tą cudną okładeczkę. Ale dzisiaj nie mam na to nastroju. Rozdział pierwszy. Zabawa w szpiega. Tego nam brakowało. Życie hollywoodzkiej gwiazdy jest bardzo aktywne. Niekończące się spotkania, zdjęcia i wywiady. Czasami chce się po prostu uciec od całego tego zgiełku. Wsiąść na jacht, popłynąć na ocean. Nie podoba mi się to. A co ci się, byczku Fernando, nie podoba? Byczek Fernando, ten co kocha kwiaty. Fajowo jest. Nie podoba mi się to. W ogóle <laughs> zaczął się nowy sezon. Błagam cię, ma przebierz ty się, kobieto. Nowy sezon, nowy strój. Bądźmy realistami. Kobieta tyle czasu nie wytrzymała, chociaż nie mój suknia jest piękna, może nie projektanta. Jesteśmy na jachcie, więc może sobie ubierzemy strój kąpielowy. Bo myślę, że ta nasza cudna <laughs> miejsca jest nieco troszeczkę zbyt ciekawa. A potem romantyczny strój kąpielowy to jest idealne. Ale fajniejsze włosy mi jej dobrała. Na przykład te, co ma takie kręcone. Albo takie związane w sumie. Dawno ich nie mieliśmy. Dobra, myślę, że to jest dobry pomysł. Kolczyki, taki czoker, taki coś. <laughs> Boksy. Aj. No w sumie jesteśmy na jachcie. Trzeba się bawić. Środek wakacji, więc... No przestań, całą drogę marudzisz. Mm? 2 dni morskiej podróży w towarzystwie przedstawicieli przemysłu filmowego niemal dobiły Chrisa. Nie bacząc na swoją aktorską przeszłość, chłopak nie lubi imprez z gwiazdami. Za dużo plotek, za mało sportu. <laughs> Oj, no tak. Ma pomysł, idź sobie popływać z rekinkami, na pewno się jakieś okolice znajdą. Chris nie wygląda na zdenerwowanego, ale ty wiesz, że w środku mu się gotuje. Kiedy na horyzoncie pojawia się Anthony i zaczyna cię podrywać, chłopak spina się jeszcze mocniej. Anthony nas podrywa? <laughs> Anthony Wood? No to nie powiem wam, no ale ciekawie, ciekawie. Hej koledzy, niezły dzień, co? Siema Anthony. Siema Tony. Reżyser mruga do ciebie w galerii. <laughs> Emma, jesteś urocza, ale niedługo spalisz się na słońcu. No przy tak bladej karnacji to obstawiam, że tak. Ale fajnie wygląda teraz. Myślę, że powinna się wykąpać. Jesteśmy na otwartym oceanie, to niebezpieczne. Czy ty myślisz, że on zwraca uwagę na takie słowo jak niebezpieczeństwo? Widziałeś, co on już odwalał? Bzdura, to tylko delfinki. Tak, tak. Ty nie wiesz, co robią delfiny. Delfiny to złe są. <laughs> Emma, nie radziłbym. Antoni ma namawiać cię na kąpiel. Chris przed <laughs> nią ostrzega. Co robić? Zaryzykować i popływać z Antonim w oceanie? Przyjąć poważnie słowa Chrisa i zostać na jachcie. To niby nasz ochroniarz, ale z drugiej strony dobra zabawa z Tonym jest trochę kusząca. Dobra, nie ryzykujmy. <laughs> Przynajmniej nie zginiemy. Nie, Tony, ja jednak zostanę tutaj. No co ty? Dziewczyna mówi wyraźnie. Och. Anthony Wood bał się Chrisa i dlatego nie zdecydował się na kłótnię. Mało kto się na to odważy. <laughs> O, ja się nie dziwię. Dobra, sam popływam. Pa, Tony! Miłego zjedzenia przez delfinko rekinki. A mogliśmy sobie z nim popływać. Chociaż w sumie to jest taki fajny szampan. Zdjąwszy kapelusz, z rozbiegu skacze w fala. Od razu dają się słyszeć radosne wrzaski plusk wody. To nie jest niepoprawne. I głupi. Tam przecież naprawdę mogą być rekiny. No o tym mówię, no. Niedobrze, może nie zdecydowała się zostać karmą. <laughs> Karma dla rybek. <laughs> Myślę, że spotkanie z nimi go ucieszy. Tyle adrenaliny. Ej, ale serio, no Antoni będzie w siódmym niebie po prostu. O ile przeżyje. Nigdy tego nie rozumiałem. Wydaje mi się, że on tak po prostu czuje się bardziej żywy. Czytałam, że to jest jakoś związane z neuroprzekaźnikami w mózgu. Tak, jak ktoś ma nie po kolei postawione klepki. A raczej z ich brakiem. <laughs> O, bingo. Niezauważenie podszedł do was jeszcze jeden członek waszej grupy. O, Patrick, nasz fotografos. Ale kadr. Odwraca się do niego i od razu szczęka aparat fotograficzny. Potem znowu i znowu. Starczy już, daj odpocząć. Nic nie rób, po prostu bądź sobą. Będę łowił twój uśmiech. <laughs> Podczas całej podróży fotograf nie spuszcza z ciebie oka i obiektywu. Zmęczyło cię to już. Cały czas ktoś mnie fotografuje. Chciałabym przynajmniej na urlopie się tego nie obieść, ale Zabierz aparat i nie kłóć się. Chris działa na wszystkich przekonująco. Patrick nie jest tu wyjątkiem. Dobra, Krylu, przekonałeś mnie. To jest byczek. To jest nasz byczek Fernando. Może ktoś cię rozweseli. <laughs> Patrick wyjął nie wiadomo skąd pilota i wycelował go gdzieś w dal. Co? Jakiego pilota? Jakiego w dal? Co? Z początku nic nie widziałeś, a potem? Co się dzieje? <laughs> Oj, cudne. Mogę powiedzieć, że to na Antoniego. O, po co ci taka zabawka? Żeby było weselej. Jest bardzo podobny do prawdziwego. <laughs> Zaraz zobacz. Patrzcie. Chyba mamy gości. Pokazał niewielką łódkę podpływającą do jachtu. W łódce z aparatem <sighs> przewieszonym przez ramię płynęła znana ci już dziennikarka. A ta czego?
Tak, tak. Zaraz cię utopimy, naprawdę. <laughs> Już nas wkurzasz od po prostu... No nie wiem, czy drugiego, czy pierwszego sezonu, ale wkurzasz nas. Chyba od pierwszego. Mhm, od pierwszego. No, więc... Papa. Ej! Uśmiechnij się. No i co? Ale mi sensacja. Pływam sobie na jachcie. To jest tak niespotykane. Strzeliła ci zdjęcia. Super, cała grupa w kadrze. No i jak opiszesz? Gwiazdy spędzają wakacje? Szalona. <laughs> Uuu, to nie mu się nie podoba. Pani Wsiu, wie pani, że nieładnie tak szpiegować? Gdybyś wiedział, ile mi za to płacą. I znów zrobiła kilka zdjęć. Dziennikarka napawała się tym, że wzięła wszystkich z zaskoczenia. I <laughs> oczywiście bez końca robiła zdjęcia. Ja jej zaraz wszystko <laughs> przystępnie wyjaśnię. To nie jest najlepszy pomysł. Mam to w nosie, odsuń się i daj mi załatwić sprawę. Nie, błagam, Emma, powstrzymaj go. Nie chcę znowu mieć dziwnych po prostu wiadomości w mediach na swój temat. Chris był w bojowym nastroju. Zrozumiałaś, że akcja czarnoskórego olbrzyma najpewniej skończy się żałośnie dla dziennikarki. Chris, nie trzeba. Oh. Chłopak podszedł do drabinki i miał zamiar zejść na pokład łódki. Chris może <laughs> narobić głupstw, a dziennikarka nie przestanie fotografować. Jak uratować sytuację? Od tego wyboru zależy, czy znajdziesz się na okładkę gazet, czy coś. Żartem, dzięki któremu dziennikarka utopi swój aparat. Kusi, kusi. Grozi dziennikarce, ostro wyzywając od ostatnich. <laughs> Nic nie da. Pozwalając Chrisowi rozwiązać sprawę siłą. O, już wolę ten żart. Będzie killing joke. Zareagowałaś momentalnie. Patrz, daj mi pilota. Co ty chcesz? Nie ma czasu, dawaj szybko. Praktycznie wyrwałaś kontroler z rąk fotografa. Przez sekundę wahałaś się. Nigdy przecież nie sterowałaś sztucznym rekinem. No, rzadko kiedy ktoś steruje sztucznym rekinem, ale dobra. Ale szybko się zorientowałaś, co i jak naciskać. Włącz. No już, płyń. Rekin ożył. Po kilku niezręcznych manewrach płetwa obrała odpowiedni kierunek i popłynęła w stronę łódki paparazzi. Paniusia tymczasem nabijała się z nas. Ojej, zaraz ci zaczęły ten uśmieszek. Co tam u was? Party dla wybrańców? Spędzamy sobie wakacje, czy to jest zabronione? Poważnie? Nie twoja sprawa. Emma, jak się czujesz w męskim towarzystwie? Dobrze, co ci to przeszkadza? Co, może jeszcze napiszesz, że po prostu robimy tu jakieś bezeceństwa? Nie napastują? <sighs> Zaraz się dowiesz. Dziennikarka chichocze, a ty naciskasz guzik kontrolujący prędkość. Rekinia płetwa zaczyna pływać szybciej. Do łódki zostało 10 metrów, 5. Gdy kobieta odrywa się od aparatu i odwraca uwagę, rekin jest już prosto przed nią.
Poczułaś joystickiem rekina, płetwą podpłynęła jeszcze bliżej. Pomocy! Ręce kobiety zadrżały ze strachu i dziennikarka opuściła aparat wprost do oceanu. Bye bye! Mój aparat! Próbowała go złapać, ale <laughs> mało nie wpadła do wody. Sterowany przez ciebie rekin podpłynął bliżej. Zauważywszy go, kobieta wrzasnęła. <laughs> Jeszcze przez kilka sekund nie wiedziała, co zrobić. Ale ostatecznie strach przed <laughs> zjedzeniem żywcem i chęć uratowania aparatury. Dziennikarka zapuściła motor i pomknęła jak najdalej od jachtu. Bye, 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 proszę pani. Już nie chcemy pani widzieć tutaj nigdy. No i proszę, żadnych zdjęć. Udało ci się uniknąć wzmianki o brukowcu. Niebezpieczna z ciebie kobieta. <laughs> Oj, żebyś ty wiedział. Niebawem już nikt nie myślał o paparazzi. Jednakże wszyscy mieli popsute humory. Ej, jak ja nie cierpię dziennikarzy. Ta baba już tyle nawypisywała świństw, że głowa mała. O Tarino to ona też napisała? <laughs> Może pominiemy ten temacik, co? Tak, i jeszcze szpiegowała pod moim domem. Możesz ją zaskarżyć, celebryci często tak robią. Sąd wydaje zakaz zbliżania się do ciebie. Dzięki, Patrick, zrobię tak. Uśmiechnęła się i atmosfera została lekko rozładowana. Niebawem humory całego towarzystwa stopniowo się poprawiły. Zapominawszy o wszystkim, postanowiłaś cieszyć się wolnym dniem. Na ile to było teraz możliwe. I gdy wieczorem wróciłaś do domu, czekała tam na ciebie niespodzianka. Jakaż to, jakaż. No, ja tu widzę wszystko na razie normalnie. Cóż za niespodzianeczka. Uuu, kwiatuszki. A sobie wolę czerwone róże. Tylko czerwone róże. I wszystko wyszeptała, więcej nic nie chciała. Ale różowe też nie są brzydkie. Zanurzyć w nich nos. Bukiecik. Ale do niej bardziej pasują w sumie różowe róże. Różowe róże. <laughs> Jakie piękne kwiaty. Ciekawe od kogo. Tam powinna być karteczka. Poszukawszy między pachnącymi kwiatami, rzeczywiście znalazłaś kartkę. No, jestem bardzo ciekawa. Na elegancko złożonej karteczce napisano: Jesteś taka piękna, uważaj na siebie. Dziwna wiadomość. Nie wiesz, kto mógł coś takiego napisać? Oj, ktokolwiek, mam wielu fanów. Jednakże notka zaniepokoiła cię, wzbudziła lęk. Mam nadzieję, że wśród moich fanów nie ma maniaków. Ktoś przecież śledził mną pod domem. Wspomniałaś wieczór i cieniem wzdrygnęłaś się. Chris zauważył twoje zdenerwowanie i położył ci rękę na ramieniu. Nie bój się, Emma, jestem z tobą. Póki ja tu jestem, nikt cię nie skrzywdzi. Dzięki, ty to umiesz uspokoić. Chris w zadziwiający sposób dodaje ci pewności siebie i nie chodzi tylko o jego muskuły. Z chłopaka emanowała niewiarygodna wiara w to, że wszystko będzie dobrze.
Mając Chrisa obok siebie, czujesz się całkowicie bezpieczna. Jeszcze raz popatrzyłaś na bukiet. Piękne kwiaty, wstawię je do wazonu. Dring, dring. To dzwonek do drzwi. Jeszcze jeden bukiet? Dring. Ale za drzwiami stała dziewczyna. Jaka dziewczyna znowu? Cóż za kolejna osoba? Aha, dziewczyna. Z dziwnym trafem współpracownica Jeffa. No. Cześć, poznajesz mnie? Niestety. Twarz jest ci znana. Poszukawszy w pamięci, wydobyłaś stamtąd wspomnienia. Dzień dobry, mieszka pani tutaj? Tak. Nie wie pani, kto mieszka pod piątką? To ja. Bardzo mi przykro, miss. Ale pani mieszkanie się spaliło. A potem jeszcze jedno. Jeff, to boli, delikatnie, proszę. I tutaj do pokoju weszła. Sir, ta sprawa, o której pan... A. Jesteś pomocnicą Jeffa. Zgadza się. Może jednak przypomnisz sobie, jak się nazywam. Nie sądzę. Gilly, Judy, Gina? Gina? Masz dobrą pamięć, okej. <laughs> Strzeliliśmy. Tak, cały czas muszę zapamiętywać. Gina przerwała ci brutalnie. To mnie nie obchodzi. Przejdźmy do sedna. Teraz pracujemy razem, na polecenie kapitana. Wiesz, mogę pracować z kimkolwiek, byle nie z nim. <laughs> Im rzadziej będę go widywać, tym będę szczęśliwsza. Jeżeli ty będziesz przekazywała wszystkie informacje, a nie będę go widzieć, będzie najlepiej. Ciekawe, i czego on chce? Żebym ci pomogła zebrać informacje o ludziach filmu. Czyli żebyśmy szpiegowały razem. Można i to tak ująć. <sighs> Tego mi do szczęścia brakowało? Taki obrót sytuacji budzi w twojej duszy falę niezadowolenia. Nie dość, że przysłał tu swoją lizuskę, to jeszcze niczego ze mną nie uzgodnił. No to jak, omówimy nasze sprawy? W ogóle <laughs> wiem, znowu się to przebieram, ale no na jacht to był idealny strój, ale tutaj już... Ale zmienimy się tylko delikatnie. Damy jej może... Nie, czekajcie, wiem, które włosy jej damy teraz. Trzeba być modnym jako gwiazda. Więc zostawimy jej to, zostawimy jej to, a tutaj damy jej... Tak, chyba znowu damy jej moją ulubioną. Chociaż w sumie możesz mieć to, bo wygląda w tym fantastycznie. Nie kolczyki prześwitują. To, o. No i jest inaczej. Nie chcę z tobą omawiać. Nic nie będę z tobą omawiać. I pracować to z tobą też nie będę. Ale Jeff powiedział, niech Jeff mi to powie, a nie tobie.
Mam w nosie, co powiedział Jeff. Mądra dziewczynka. Tak cię wychowałam ładnie. Tak cię ładnie wychowałam, Emma. Tak się nie umawialiśmy. No dokładnie. Dziewczyna chciała jeszcze coś powiedzieć, ale wystawiła się za drzwi. Jak on śmiał? I tak dla niego pracuję, a tu jeszcze trzymać w domu glina. Plik, plik, plik. To dzwoniła komórka. Niech zgadnę. No oczywiście, Jeffuś. Mój ulubieniec tej gry. Tak. Bardziej ulubiony nawet od Davidka. A to już jest niesamowite. Co do cholery Emma? Co do cholery Jeff? To ja chciałam zapytać. Będziesz pracować razem z Giną. Ale? Żadne ale. Gina to doświadczony detektyw. Weź się palnij w głowę. I dzięki temu szybciej ogarniemy sukcesu. <laughs> Ja mam go dość. I też Emma też, ale ja mam go szczególnie dość. Dziś wieczorem macie pójść do pewnego klubu. I jest cynk, że Anthony spotka się tam z klientem. Prychnęłaś w słuchawkę. Więc niech ona idzie tam beze mnie. To neonowa plaża. Tam wpuszczają tylko ludzi filmu. Wprowadzisz Ginę jako swoją przyjaciółkę. A potem palnę ci w łeb. Czymkolwiek się da. Łyżką, nożem, patelnią. Cokolwiek mi przyjdzie pod rękę. Może być nawet coś miękkiego, żeby ci nie uszkodzić. Ale wystarczająco twardego, żebyś to poczuł. Na zawsze. Przerwał połączenie. A, oczywiście, jego typowy sposób. Super, tylko tego mi brakowało. Klnąc na kapitana, na czym świat stoi i kierując się ku niemu liczne negatywne myśli. Jak ja cię dobrze rozumiem. Ruszyłaś do garderoby. A ona jeszcze miała myśli, że on ma jakiekolwiek sumienie i skrupuły. Ech, dobrze, ta chwila po prostu załamania nerwowego jej minęła. Ta, Jeff mocno trzyma mnie na haczyku. Przerzuciłaś ubranie za ubraniem. Ciekawe, co trzeba włożyć na siebie podczas szpiegowania. <laughs> Przypomniałaś sobie film o Jamesie Bondzie. Cóż, jeśli już być szpiegiem, to zniewalającym. Oczywiście, pierwsza reguła aktorstwa. Zawsze być perfekcyjną. Uuu, no muszę przyznać, że taka grecka bogini. Ej, bosko. Bosko wygląda. Ale myślę, że zdecydowanie bardziej pasuje do ciebie ta biel. Krystalicznie piękna, doprowadzająca do szaleństwa. No, nie zaprzeczę, piękna jest po prostu. Wdzięczyłaś się przed lustrem i nie zauważyłaś, jak pojawił się Chris. Fajnie wyglądasz. <laughs> Patrząc na swojego bodyguarda, zrozumiałaś nagle. On przecież nie wie, że jestem szpiegiem. I nie chce mi mówić o tym Chrisowi. Nie chce mi się mówić. Zrobiwszy maksymalnie obojętną minę, rzekłaś. Tak, wybieram się dziś z kumpelem do klubu. Dobra, to będę się zbierał. Chyba nie trzeba, Chris. Zamówię taksówkę, tam jest ochrona. Ale pod domem może się załamać, kto tylko zechce.
Zróbmy tak, bądź gotów, jeśli co, zadzwonię. To polecenie służbowe. Chłopak nie lubi poleceń, ale patrząc na ciebie powiem, że dyskusji nie będzie. <laughs> Nigdy nie ma. Chris wyszedł, popieliwszy cię wzrokiem. <laughs> A ty powróciłaś do myśli o oczekiwanym ci zadaniu. Gdyby Anthony wiedział, że go śledzę. <laughs> Mówisz mi dalej, czuję ten błąd, że nie okłamujemy tego mało inteligentnego stworzenia. Oczywiście mam na myśli Jeffa. Ach, ja naprawdę robię wszystko, żeby tylko mówić o nim jak najmilej. Ale nie potrafię. On przecież tak mi ufa, szczególnie ostatnio. Może nawet uważa mnie za przyjaciela, a ja? Serce pełni czarna gorycz. Sama poczułaś do siebie obrzydzenie. To nie do zniesienia. Trzeba coś zrobić ze swoimi emocjami. Zaczęłaś sama się przekonywać, że wszystko robisz w dobrym celu. Że pomagasz złapać złych ludzi. No, a śledzenie przyjaciół to tylko metoda. Na pewno. Jeśli Anthony jest niewinny, nic mu nie będzie. A jeśli jest winien, to do licha z takim przyjacielem. Osiągnąwszy w taki sposób wewnętrzny kompromis, uspokoiłaś się nieco. Pojechałaś do klubu. No to jedziemy. Przy wejściu spotkałaś się z Giną. No przynajmniej się przebrała. Strój nieco bardziej ludzki. Jeff dzwonił do ciebie. Tak, księżniczko, ty moja cudowna. Twój książę do mnie dzwonił, weź go sobie daleko i ujedźcie za siódmą górę i za siódmą rzekę po prostu. Jak najdalej ode mnie. Na zawsze. Tak. Wejdźmy do środka. Nachmurzona i posępna wprowadziłaś Ginę do klubu. Poczekaj tutaj, pójdę się rozejrzeć. Tak, tak, tak daleko, papa. I zostawiła cię samą. Cóż, zobaczmy, kto dzisiaj przyszedł. Ludzi nie ma za dużo, bo jutro poniedziałek. Ta, nie bardzo. Rozejrzała się dookoła. Przy oddalonym stoliku siedzi zakochana para. Przy barze dwie dziewczyny flirtują z kelnerem. Samotny chłopak pije koktajl. A? Stop, przecież ty znasz tego chłopaka. Któż to, któż to? Thomas! Hi, my darling. Nie wygląda najlepiej. Tom wydaje mi się taki samotny. Dobrze byłoby go pocieszyć. Myślę, że znajdę na to czas. Ale jestem tu na zdanie i nie wolno mi się dekoncentrować. Niech Gina się zajmie zadaniem raz w życiu. To w końcu ona jest tu policjantką. Ja się nie planuję mieszać. Ja idę sobie pogadać z kumplem. Podeszłaś do chłopaka i przywitałaś go wesoło. Cześć, Tom. Emma? Tak, to ja, nie zjawa. Suknią podobno. Ale ty przecież jesteś teraz sławna. Myślałam, że nie chadzasz do barów. To, ale opowiadasz. Gwiazdy to też ludzie, wiesz? No, a ja jestem taka jak wcześniej, tylko nieco bardziej znana. Usiadłaś obok Tomasa i popatrzyłaś na niego uważnie. A co u ciebie, co nowego? No tak, trochę gram. Chłopak wygląda niecałkiem rozbitego. Ej, skąd ten smutek? Masz coś filmu? Nie, coś ty. Z pracą wszystko w porządku. Znów zamilkł, odwrócił smutno wzrok. Opowiadaj zaraz, co się dzieje? Dlaczego jesteś taki smutny? Och, No Tom, ile my się znamy? Nie możesz opowiedzieć. No wiesz, wszystko jakoś nie tak. Ach. Co konkretnie? Po prostu dziś rozstałem się z chłopakiem. Ojej, szkoda. My też przechodziliśmy przez rozstanie z naszą Emmą kochaną. Głównie z Giną. <laughs> Pozostałe sprawy to nawet nie było rozpoczęte. No ale szkoda. Szkoda Tomasa. Rozumiesz, ciężko mi bardzo. No i biedaczek. Szkoda ci Tomasa, jak go pocieszyć, objąć czule, opowiedzieć kawał czy zamówić koktajl. Hug. Hugniemy go. Tak, wiem, że nie jesteśmy w jego typie, ale hug zawsze pomaga. Delikatnie objęłaś Tomasa. Ty jesteś taki fajny i artystyczny. Nie będziesz tylko sam. Naprawdę tak myślisz? Oczywiście, Tomuś. Poza tym masz naprawdę fajny szalik. Poważnie, ładny odcień. No pewnie. Jestem pewna, że wielu chłopaków zechce się z tobą spotykać. Znowu objęłaś Tomasa, starając się okazać mu maksymalnie dużo ciepła. Chłopak z początku obejmuje cię niepewnie, a potem przywiera do ciebie całym ciałem. Dziękuję, Emma. Jasne to mi. Zrobiłaś dobry uczynek. Ależ my te dobre uczynki spełniamy. Widok uśmiechniętego Tomasa napełni twoje serce radością. I tu do klubu weszli Antoni i Nicholas. Hmm? Pójdziemy do części dla VIP-ów, tam jest spokojniej. Jak chcesz. I odeszli. No coś czuję, że musimy ich śledzić. Tak. Nicholas też? Trzeba iść za nimi. Wstałaś, zmierzając dogonić mężczyzn, ale ktoś złapał cię za rękę. Poczekaj, nie tak szybko. Oczekiwaliście parę minut i skierowaliście się do strefy VIP. No. Są gdzieś tutaj, słyszałam. Psst. Dziewczyna kontynuowała szeptem. Idź na lewo, ja na prawo. Masz dyktafon? Tak, w telefonie. Świetnie, włącz go. Rozeszłyście się w różne strony. Nasłuchiwałaś, przechodząc od kabiny do kabiny. Cisza. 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 Ledwie słyszalne odgłosy. Gina, chyba znalazłam. Dyktafon. Tak, zaraz. Włączyłaś dyktafon, położyłaś go w szczelinie przy drzwiach. Po co ci to, Nick? Spróbujesz raz, a potem ugrzęźniesz. Ty nie rozumiesz. Wytłumacz, przecież głupi nie jestem. Poza tym nie jesteś pierwszy. Wiesz, ilu już posadziłem na ten szajs? Potem ciągle im mało. Znaczy, to jednak prawda. Ach, Tony, Tony. To jak, sprawa załatwiona? Dobra, zadzwonię, dogadam się. Dzięki, brachu. Słyszysz głosy zbliżają się do drzwi. Wychodzą, trzeba spadać. Nie, serio? Usłyszałam cię kroki i dźwięk otwieranych drzwi. I zrobiłaś najlepiej logiczną rzecz, jak twoim zdaniem. Cóż jest twoim zdaniem logicznego? Droga romantyki, przyciągnęłaś dziewczynę do ściany i całowałaś ją namiętnie. <laughs> Logiczne.
Pomóż mi. Drzwi otworzyły się, a ty objąłeś dziewczynę tak, żeby nie było widać twarzy. Anthony i Nick, nawet nie patrząc w waszą stronę, wyszli do holu. Gdy kroki ucichły, rozluźniają objęcia. Uff, udało się. <laughs> Świetnie zareagowałaś. Ej, pocałunek był świetny. No ty weź spadaj. Chociaż tak szybciej smoknę ciebie niż tamtą istotę, <laughs> dla której pracujesz. Ja naprawdę jestem miła, jak mogę. Ale człowiekiem go nie nazwę. Ogarnęła cię fala zawstydzenia. Aby nie rozwijać tematu, poszłaś w stronę wyjścia. No bye, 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 bye. Myślę, że na dziś zrobiłyśmy wszystko, co mogłyśmy. Pewnie masz rację, wezwę taksówkę. Okej, a ja się przejdę. Sayonara. Dziewczyna zniknęła za rogiem, a ty wzięłaś do ręki telefon. I wtedy z mroku wyszedł cień. Cześć. Ach. Dostałaś mój bukiet? Kim jesteś? Cień zignorował pytania. Dziewczyna nie powinna chodzić sama po ciemku. Uff, czego chcesz? Cień zrobił kilka kroków i przed tobą ukazał się. Oh, fuck. Super, seryjnego mordercy nam brakowało do szczęścia. <laughs> No weź, ja powiem tak, zastanawiam się. Kogo bardziej się boję? Ciebie czy Jeffa? Myślę nad remisem akurat chwilowo. Chociaż Jeff mnie nieco bardziej przeraża. Pamiętasz mnie? Walnąć maniaka i uciekać, błagać o łaskę, wołać o pomoc. <laughs> Walnąć go, przywalić mu z pełnej pety. Poczułaś przypływ adrenaliny. Ciało napięło się jak sprężyna. Nie podchodź. A ty co mi zrobisz? Nie radziłabym ci sprawdzać. Maniak zrobił krok. Ostrzegam po raz ostatni. Podszedł do ciebie bliżej i jeszcze. Gdy mężczyzna znalazł się na odległość wyciągniętej ręki, uderzyłaś. I podrapałaś go paznokciami po ręce. Maniak zaklął. A ty ściero! Wybór wpłynie na historię w przyszłości. Znów uderzyłaś, zostawiając na jego skórze głębokie krwawe zadrapania. Złapał się za nie, klnąc i jęcząc z bólu. Dobrze ci tak nie zadzieraj sami. Nie, nie. I wtedy zrozumiałaś, że już czas. Odwróciłaś się o 180 stopni i pobiegłaś. Wiesz, że bezpiecznie byłoby pobiec do klubu? I powiedzieć o tym, nie wiem, ochronie, komukolwiek? Najwidoczniej nie. Już skręciłaś za róg, serce skakało ci z radości, gdy nagle się potknęłaś, ledwo utrzymałaś równowagę. Znów próbowałaś biec, ale poczułaś uderzenia. W następnej chwili pociemniało ci przed oczami. Super! Porwał nas maniak psychopata! <laughs> A, jak miło! Właśnie o tym marzyłam. Idealne zakończenie dnia, po prostu maniak psychopata nas porywa. No powiem tak, odcinek był ciekawy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. I widzimy się już w następnym. Pa!